Odcinek ósmy. Plan B, który musi działać. Twoja solidna strategia kopii zapasowych WordPress. Witajcie w ósmym odcinku naszego podcastu o bezpieczeństwie WordPress. W poprzedniej audycji uzbroiliśmy nasze strony w tarczę przeciwko złośliwemu oprogramowaniu. Dziś wracamy do tematu, który pojawiał się w niemal każdym odcinku jako absolutna podstawa i fundament bezpieczeństwa. Do kopii zapasowych, czyli backupów. Dziś zanurzymy się w ten temat znacznie głębiej, omawiając, jak stworzyć naprawdę solidną i niezawodną strategię backupową. Bo plan B to nie opcja, to konieczność. Pamiętacie naszą rozmowę o tym, dlaczego kopie zapasowe są tak ważne? Nieważne, jak doskonale zabezpieczycie swoją stronę, zawsze, ale to zawsze, istnieje pewne ryzyko. Może to być wyrafinowany atak hakerski, który obejdzie wasze zabezpieczenia. Może to być awaria serwera w firmie hostingowej. Tak, to się zdarza nawet najlepszym. Może to być zwykły błąd ludzki. Wy sami albo ktoś z waszego zespołu przypadkowo usunie ważną treść, albo popsuje coś podczas modyfikacji strony. Mogą to być też problemy po aktualizacji jakiejś wtyczki czy motywu, które spowodują, że strona przestanie działać. W każdej z tych sytuacji aktualna i sprawna kopia zapasowa to wasza polisa ubezpieczeniowa, wasz magiczny przycisk Cofnij, który pozwala na szybkie i stosunkowo bezbolesne przywrócenie strony do poprzedniego, działającego stanu. Bez backupu odzyskanie utraconych danych może być albo niemożliwe, albo niezwykle kosztowne i czasochłonne. Zanim przejdziemy do strategii, przypomnijmy sobie szybko, co powinna zawierać kompletna kopia zapasowa, aby móc w pełni ożywić waszą stronę po awarii. Wyobraźcie sobie, że to szczegółowy plan i wszystkie materiały potrzebne do odbudowy waszego domu od zera. Musi zawierać dwie kluczowe rzeczy. Wszystkie pliki WordPressa, rdzeń WordPressa, czyli podstawowe pliki systemu. Choć teoretycznie można je pobrać ze strony WordPress kropka org, ich uwzględnienie w backupie może przyspieszyć proces przywracania. Katalog W P Content to jest absolutnie najważniejszy element plików. Tu znajdują się wszystkie wasze unikalne elementy, zainstalowane motywy, odpowiedzialne za wygląd strony, wszystkie wtyczki dodające funkcjonalności, a przede wszystkim wszystkie wasze media, obrazki, filmy, dokumenty P D F, znajdujące się w podkatalogu Uploads. Utrata tego katalogu jest często nieodwracalna. Pliki konfiguracyjne. Kluczowe pliki takie jak W P config P H P, zawierający między innymi dane dostępowe do bazy danych i unikalne klucze bezpieczeństwa. Oraz plik H T access, plik z regułami dla serwera. Cała baza danych, MySQL MariaDB.
To, jak mówiliśmy w poprzednich odcinkach, mózg waszej strony. Przechowuje całą dynamiczną treść. Wszystkie wasze wpisy, strony, komentarze, kategorie, tagi, dane użytkowników, w tym ich zaszyfrowane hasła, ustawienia WordPressa, konfigurację wtyczek i motywów. Jest to najczęściej aktualizowana część waszej witryny. Mając te dwa elementy, kompletne pliki i kompletną bazę danych, jesteście w stanie odtworzyć swoją stronę. Przejdźmy teraz krok po kroku do budowania solidnej strategii kopii zapasowych. Krok pierwszy. Wybierzcie i skonfigurujcie niezawodną metodę lub wtyczkę do tworzenia kopii zapasowych. Wasz automatyczny archiwista. Dlaczego automatyzacja jest tak ważna? Ręczne robienie kopii zapasowych jest czasochłonne. Łatwo o tym zapomnieć, a także łatwo popełnić błąd, na przykład zapomnieć o jakimś katalogu, czy źle wyeksportować bazę danych. Dobra wtyczka lub odpowiednie narzędzie zautomatyzuje ten proces, zapewniając regularność i kompletność backupów. Jakie są metody tworzenia kopii zapasowych? Automatyczne przez wtyczki. To najpopularniejsza i najwygodniejsza metoda dla większości użytkowników WordPressa. Na co zwrócić uwagę przy wyborze wtyczki? Powinna oferować planowanie automatycznych backupów, na przykład codziennie, co tydzień. Możliwość wyboru, co dokładnie ma być backupowane, czy tylko baza danych, tylko pliki, czy całość. Możliwość zapisywania kopii w zdalnych lokalizacjach. O tym za chwilę, to bardzo ważne. Oraz, co równie istotne, łatwy i intuicyjny proces przywracania strony z kopii. Popularne i polecane wtyczki to na przykład Updraft Plus, bardzo popularna, z wieloma opcjami w wersji darmowej, BackWPup Duplicator, świetny także do migracji stron. Backup Buddy, to już płatna, ale bardzo rozbudowana wtyczka. Czy All-in-One W P Migration, głównie używana do migracji, ale tworzy pełny pakiet strony, który jest formą backupu. Wiele z nich ma naprawdę solidne darmowe wersje, które w zupełności wystarczą wielu użytkownikom. Manualne, ręczne. To opcja dla bardziej zaawansowanych technicznie użytkowników, którzy lubią mieć pełną kontrolę. Polega na ręcznym pobraniu wszystkich plików strony z serwera za pomocą klienta F T P, na przykład FileZilla, oraz na ręcznym wyeksportowaniu całej bazy danych do pliku S Q L za pomocą narzędzia P H P MyAdmin, dostępnego zazwyczaj w panelu waszego hostingu. Daje to pełną kontrolę nad procesem, ale wymaga dużej wiedzy technicznej, dyscypliny i regularności. Narzędzia w panelu hostingowym. Wielu dostawców hostingu, na przykład przez popularne panele jak cPanel czy DirectAdmin, udostępnia własne narzędzia do tworzenia pełnych lub częściowych kopii zapasowych całego konta hostingowego. Warto sprawdzić, co oferuje wasz hosting i jak te narzędzia działają.
Backupy oferowane przez dostawcę hostingu, tak zwany backup serwerowy. Większość renomowanych firm hostingowych wykonuje regularne, automatyczne kopie zapasowe całej swojej infrastruktury, w tym waszego konta. To bardzo wygodne i stanowi pewną siatkę bezpieczeństwa, ale taki backup nie powinien być waszym jedynym zabezpieczeniem. Zawsze warto, a nawet trzeba, mieć również własne, niezależne kopie zapasowe, nad którymi macie pełną kontrolę. Dlaczego? Bo backupy hostingowe mogą mieć swoje ograniczenia. Na przykład mogą być robione rzadziej niż potrzebujecie. Mogą być przechowywane krócej, a procedura ich przywrócenia może być bardziej skomplikowana lub czasochłonna. Sprawdźcie u swojego hostingodawcy, jak często robią backupy, jak długo je przechowują i jaka jest procedura ich ewentualnego przywrócenia. Jeśli zdecydujecie się na wtyczkę, wybierzcie jedną. Zainstalujcie ją, standardowo przez wtyczki dodaj nową. Aktywujcie i przejdźcie bardzo dokładnie przez jej ustawienia, konfigurując harmonogram i, co kluczowe, miejsce docelowe dla waszych kopii. Krok drugi. Skonfigurujcie pełne kopie zapasowe, pliki plus baza danych i ustawcie ich regularny harmonogram. Co musi obejmować pełna kopia zapasowa? Jak już mówiliśmy, wszystkie pliki waszej instalacji WordPress, rdzeń, wtyczki, motywy, a zwłaszcza wszystkie wasze media z katalogu Uploads oraz całą bazę danych. Niektóre wtyczki pozwalają na wykluczenie pewnych plików czy katalogów. Upewnijcie się, że nie wykluczacie niczego istotnego. Jak często robić te pełne kopie? To zależy od tego, jak często wasza strona się zmienia, jak często dodajecie nowe treści. Strony bardzo dynamiczne, sklepy internetowe, gdzie ciągle pojawiają się nowe zamówienia, nowi klienci, aktywne blogi z wieloma nowymi wpisami i komentarzami dziennie, portale newsowe. Dla takich stron zalecane są codzienne pełne backupy, a dla samej bazy danych, jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, nawet częstsze, na przykład co kilka godzin, jeśli to możliwe i wasza wtyczka na to pozwala. Strony statyczne lub rzadko aktualizowane, na przykład proste wizytówki firmowe, strony portfolio, które zmieniają się raz na kilka tygodni czy miesięcy. Tutaj pełny backup może być tworzony rzadziej, na przykład raz w tygodniu. Wybierzcie też odpowiednią porę dnia na wykonywanie automatycznych backupów, najlepiej taką, kiedy ruch na waszej stronie jest najmniejszy, na przykład późna noc lub bardzo wczesny ranek, aby proces backupu nie obciążał nadmiernie serwera i nie spowalniał strony dla użytkowników. I tu po raz kolejny przypomnienie, które jest jak refren w tej piosence o bezpieczeństwie.
Zawsze wykonujcie dodatkową, ręczną kopię zapasową przed i po wprowadzeniu jakichkolwiek znaczących zmian na stronie, przed aktualizacją WordPressa, wtyczek, motywów, przed instalacją nowych, nieznanych rozszerzeń, czy przed większymi modyfikacjami treści lub struktury strony. Krok trzeci. Bezpiecznie przechowujcie kopie zapasowe zawsze poza głównym serwerem, na którym działa wasza strona. To jest zasada, od której nie ma absolutnie żadnych wyjątków. Jest ona absolutnie kluczowa dla skuteczności waszej strategii backupowej. Dlaczego? Trzymanie kopii zapasowych tylko na tym samym serwerze, gdzie znajduje się wasza strona produkcyjna, to jak trzymanie zapasowego klucza do domu wewnątrz tego domu. Jeśli dom spłonie, czyli serwer ulegnie poważnej awarii, zostanie całkowicie zhakowany i dane zostaną usunięte lub zaszyfrowane. Stracicie i dom, i klucz zapasowy. Taki backup jest praktycznie bezwartościowy w przypadku poważnych katastrof. Gdzie więc przechowywać te cenne kopie? W tak zwanych zdalnych, bezpiecznych lokalizacjach. Usługi przechowywania w chmurze, cloud storage. To obecnie najpopularniejsze i często najwygodniejsze rozwiązanie. Usługi takie jak Dropbox, Google Drive, Microsoft OneDrive, Amazon S trzy lub kompatybilne z S trzy jak Wasabi czy Backblaze B dwa oferują bezpieczne miejsce na wasze backupy. Wiele wtyczek do backupu WordPressa, na przykład Updraft Plus, oferuje bardzo łatwą integrację z tymi usługami. Wystarczy je połączyć, a backupy będą automatycznie wysyłane do chmury. Inny, niezależny serwer F T P, S F T P. Jeśli macie dostęp do innego bezpiecznego serwera, na przykład w innej lokalizacji geograficznej, możecie skonfigurować wysyłanie backupów tam, lokalnie na waszym komputerze lub zewnętrznym dysku twardym. To jest dobra opcja jako dodatkowa kopia, ale nie powinna być jedynym miejscem przechowywania backupów. Dlaczego? Bo wasz komputer też może ulec awarii. Dysk twardy może się zepsuć. Komputer może zostać skradziony lub zainfekowany ransomware. Jeśli decydujecie się na przechowywanie kopii na dysku zewnętrznym, trzymajcie go w bezpiecznym miejscu. Najlepiej oddzielonym fizycznie od komputera, na przykład w innym pomieszczeniu, a nawet w innej lokalizacji. Pojawia się też nowa, ważna kwestia. Szyfrowanie kopii zapasowych. Jeśli wasze kopie zapasowe zawierają wrażliwe dane, na przykład dane osobowe klientów ze sklepu internetowego, informacje finansowe, warto, a nawet trzeba, rozważyć ich zaszyfrowanie P R Z, wysłaniem do zdalnej lokalizacji lub P R Z zapisaniem na nośniku zewnętrznym. Dzięki temu, nawet jeśli ktoś niepowołany uzyska dostęp do samego pliku backupu, bez klucza deszyfrującego nie będzie w stanie odczytać jego zawartości.
Niektóre zaawansowane wtyczki do backupu oferują taką opcję szyfrowania. I jeszcze jedna ważna rzecz dotycząca przechowywania. Przechowujcie wiele wersji backupu z różnych okresów czasu. Nie nadpisujcie codziennie tej samej jednej kopii. Dobre wtyczki pozwalają na ustawienie retencji, czyli przechowywania na przykład ostatnich siedmiu codziennych kopii, ostatnich czterech tygodniowych kopii i na przykład ostatnich trzech miesięcznych kopii. Dlaczego to ważne? Bo czasami problem na stronie, na przykład cicha infekcja malware, uszkodzenie danych, może nie zostać od razu zauważony. Jeśli zauważycie go dopiero po tygodniu, a macie tylko backup z wczoraj, który już zawiera problem, to jesteście w kropce. Mając historię backupów, możecie przywrócić stronę do stanu sprzed dłuższego czasu, kiedy na pewno była czysta i sprawna. Krok czwarty. Regularnie testujcie proces przywracania kopii zapasowej. Ćwiczcie swój plan ewakuacji, zanim naprawdę będzie potrzebny. Posiadanie kopii zapasowej to jedno, ale musicie mieć sto procent pewności, że ta kopia faktycznie działa i że potraficie ją skutecznie przywrócić w sytuacji kryzysowej. To jak posiadanie gaśnicy w domu. Musicie nie tylko wiedzieć, gdzie ona jest, ale także jak jej użyć i czy jest sprawna, zanim wybuchnie prawdziwy pożar. Samo posiadanie backupu, którego nigdy nie próbowaliście przywrócić, to fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Jak testować proces przywracania? Róbcie to regularnie, co najmniej raz na kilka miesięcy, na przykład co kwartał, a także zawsze po większych zmianach na stronie lub serwerze, na przykład po zmianie hostingu. Idealnie przywracajcie stronę na środowisku testowym, staging, a nie na działającej stronie produkcyjnej. Środowisko testowe, nazywane też stagingowym, to bezpieczna kopia waszej strony odizolowana od tej na żywo, gdzie możecie bez ryzyka eksperymentować, testować aktualizacje czy właśnie proces przywracania backupu. Wiele dobrych firm hostingowych oferuje tworzenie takiego środowiska jednym kliknięciem. Możecie też stworzyć lokalną kopię strony na swoim komputerze, na przykład za pomocą darmowych narzędzi jak Local W P czy X A M P P i tam testować przywracanie. Przejdźcie przez cały proces przywracania zgodnie z instrukcjami waszej wtyczki do backupu, narzędzia hostingowego lub metody manualnej, jeśli z takiej korzystacie. Po przywróceniu strony na środowisku testowym bardzo dokładnie sprawdźcie, czy wszystko działa poprawnie, czy wszystkie treści są na miejscu, czy menu działa, czy formularze wysyłają maile, czy nie ma żadnych błędów P H P, czy wygląd się nie rozjechał. Taki test da Wam nie tylko pewność, że Wasze backupy są dobre, ale także przećwiczycie sam proces przywracania, dzięki czemu w prawdziwej sytuacji kryzysowej będziecie działać szybciej, pewniej i z mniejszym stresem. Odkryjecie też ewentualne problemy z backupem lub procesem przywracania, zanim będzie za późno. Krok piąty. Opcjonalnie, ale to bardzo dobra praktyka. Stosujcie zasadę backupu trzy dwa jeden.
Co to jest zasada trzy dwa jeden? To taki złoty standard w świecie tworzenia kopii zapasowych, rekomendowany przez wielu ekspertów. Miejcie co najmniej trzy kopie swoich danych, jedna produkcyjna i dwie kopie zapasowe. Przechowujcie te kopie na co najmniej dwóch różnych rodzajach nośników, na przykład dysk serwera w chmurze plus zewnętrzny dysk twardy. Co najmniej jedna kopia powinna być przechowywana poza główną lokalizacją, off-site, czyli na przykład nie w tym samym budynku co wasz komputer czy główny serwer, na którym jest strona produkcyjna. O przechowywaniu poza głównym serwerem mówiliśmy już. To jest absolutnie kluczowe. Jak to wygląda w praktyce? Możecie na przykład skonfigurować automatyczne wysyłanie codziennych kopii do usługi chmurowej, na przykład Google Drive, to jest wasza pierwsza kopia off-site na innym nośniku. A dodatkowo, co jakiś czas, na przykład raz w tygodniu lub miesiącu, pobierać pełną kopię na swój zewnętrzny dysk twardy, który trzymacie w bezpiecznym miejscu w domu lub biurze. To druga kopia na innym nośniku, również off-site względem serwera produkcyjnego. Krok szósty. Zawsze wykonujcie ręczną kopię zapasową przed dużymi zmianami na stronie. Dodatkowa siatka bezpieczeństwa. Nawet jeśli macie perfekcyjnie skonfigurowane, regularne, automatyczne backupy, jest jedna zasada, której warto się trzymać. Przed każdą potencjalnie ryzykowną operacją na waszej stronie zróbcie dodatkową, świeżutką kopię zapasową na żądanie. Lepiej dmuchać na zimne. Wiedza, że macie aktualną, łatwą do przywrócenia kopię sprzed bukwarno chwili, znacznie zmniejsza stres i obawy przed ewentualnymi problemami, na przykład po dużej aktualizacji. Kiedy robić taki dodatkowy ręczny backup? Przed aktualizacją rdzenia WordPressa, zwłaszcza większych wersji. Przed zmianą aktywnego motywu na zupełnie inny. Przed aktualizacją dużej liczby wtyczek naraz. Lub przed aktualizacją bardzo ważnej, dużej wtyczki, na przykład WooCommerce, jakiegoś page buildera. Przed zmianą wersji P H P na serwerze. Przed instalacją nowej, nieznanej Wam wcześniej wtyczki, zwłaszcza jeśli nie pochodzi ona z oficjalnego repozytorium WordPressa. Przed wprowadzaniem jakichkolwiek własnych modyfikacji w kodzie P H P, C S S czy JavaScript. Przed masowym usuwaniem dużej ilości treści lub użytkowników. Większość dobrych wtyczek do backupu pozwala na bardzo łatwe uruchomienie takiego ręcznego, pełnego backupu jednym kliknięciem, bez czekania na zaplanowany harmonogram. Warto z tego korzystać. Podsumowując dzisiejszy, niezwykle ważny odcinek. Solidna strategia kopii zapasowych to wasza najważniejsza linia obrony. Wasz plan B, który musi zadziałać, gdy wszystko inne zawiedzie. Automatyzujcie proces tworzenia backupów. Przechowujcie je w bezpiecznych, zdalnych, niezależnych lokalizacjach, najlepiej co najmniej dwóch.
Rozważcie szyfrowanie, jeśli przechowujecie wrażliwe dane. Regularnie testujcie proces przywracania na środowisku testowym. Stosujcie zasadę trzy dwa jeden, jeśli to możliwe. I zawsze, zawsze róbcie dodatkowe kopie przed ważnymi zmianami na stronie. Wdrożenie tych zasad da Wam spokój ducha, którego nie da się przecenić. To wszystko na temat strategii backupowej. Mam nadzieję, że ten odcinek zmotywuje Was do przyjrzenia się Waszym obecnym rozwiązaniom i ewentualnego ich ulepszenia. W dziewiątym odcinku przejdziemy do zaawansowanych technik bezpieczeństwa. Porozmawiamy o certyfikatach S S L, zaporach sieciowych, W A F i innych metodach, które dodatkowo wzmocnią Waszą stronę. Dziękuję za wysłuchanie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące backupów, zostawcie komentarz. Pamiętajcie o subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do usłyszenia! I niech Wasze backupy będą zawsze aktualne i gotowe do działania.